Szybkie pytanie. Czy masz Squeaka już na swoim koncie? Nie? To dobrze się składa, bo słuchajcie, dzisiaj pod tym filmem będziecie mogli zgarnąć właśnie takiego Squeaczka i jeszcze takiego skinka do niego. Bo słuchajcie, dzisiaj robimy przegląd wszystkich skinów i w ogóle nowości, jakie będą w najbliższym czasie w Brawl Stars i zaczynamy oczywiście od tego księżycowego króliczka Squeaka. No zobaczcie sami na niego, no wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Ta piłeczka tutaj jest taka specjalna, królicze ząbki są. No i co ma tutaj w plecaczku? Ma w plecaczku jakiegoś mini chyba czekoladowego króliczka. To jest chyba w ogóle ten koszyk, święconka, coś takiego. Jeszcze ma jakieś pasy na sobie i taki jakby księżycową przypinkę tutaj ma jakąś marcheweczkę. Bardzo fajny skin. No i słuchajcie, jeżeli nie macie Squeaka, no to możecie dzisiaj zgarnąć ode mnie właśnie takiego Squeaczka i tego skina, którego w tym momencie wam pokazuję. Jak to możliwe? Ano tak, że współpracuję z Supercellem, no i po prostu dostałem od nich aż 6 takich skinów. O Boże, ale pokazałem 10, 6 takich skinów do rozdania dla moich kochanych widzów. Także jeżeli chcesz wygrać dzisiaj właśnie jednego z tych Squeaczków, to koniecznie zostaw łapkę w górę jak najszybciej pod tym filmem, zasubskrybuj mój kanał, czyli wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole, wyślij link do tego filmu jakiemuś swojemu znajomemu, który grał kiedyś w Brawl Stars. Może wróci, jak zobaczy takiego fajnego skina. I jak już to zrobisz, napisz w komentarzu gotowe i obserwuj mój kanał. To tyle, powodzonka. W tym temacie to tyle, a pewnie chcielibyście, słuchajcie, wiedzieć, jakie są wyniki na tą kartę tutaj z ostatniego odcinka, bo tutaj 100 zł było rozdawane. A to dzisiaj wam nie powiem, powiem wam w następnym odcinku i już niedługo. W ogóle to mam dla was challenge. Spróbujmy dzisiaj dobić pod tym filmem 5000 łapek. Jeżeli się uda dobić te 5000 łapek, to jutro też wleci odcinek. Deal? Deal. Dobra, jeszcze sprawdźmy sobie tego skina w ogóle, jak on wygląda tak in-game. Jezu, sorry za moje włosy, ale mam je za długie, muszę iść do fryzjera. Piłeczka wygląda tak. Fajny króliczek bardzo, jeszcze zostawia taką gwiazdkę. Nie no, bardzo spoko. Zbierzmy sobie ulta i zobaczmy ulta. Uwaga, na samym środku zobaczmy ulta. 3, 2, 1, pyk! I dużo takich małych króliczków się rozprzestrzeniło. Bardzo fajny skinek, jeszcze do zgarnięcia za darmo. Moja ocenka, słuchajcie, dla niego 9 na 10, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, słuchajcie, zanim przejdziemy do kolejnego skina, to muszę wam powiedzieć, że mam bardzo fajną ciekawostkę. Słuchajcie, ciekawostka jest związana z Ruffsem, ponieważ zmienili mu opis. Kiedyś miał jakiś inny opis, a właśnie teraz przeczytałem, że został właśnie zmieniony przy tej aktualizacji. I teraz Ruffs w opisie ma coś takiego. Choć Ruffs warczy na podwładnych, to dobry psiak. Jest poważny i opanowany. Dobrze kryje swoje psie cechy, chyba że ktoś rzuci mu piłeczkę. Czyli chodzi o to, że Squeak rzuca piłeczkę, a Squeak jest jego pieskiem, czyli jest takim jego w sumie Nie, chwila, jak to Squeak jest pieskiem pieska Ruffsa? Dobra, nieważne, mózg mi od tego wybuchł. Ale tak, jakoś to tak działa, że to <laughs> Squeaczek jest podwładnym jego, on mu rzuca piłkę i on wtedy się nie może opanować. Zostawmy ten temat. Przechodząc już do skinów, zaczynamy sobie, słuchajcie, od Poco w ogóle. Zobaczcie, ile on ma skinów. Nie wiem, czy on nie jest postacią, która ma najwięcej skinów ze wszystkich, ale ten nowy, dostępny właśnie za pierwszy poziom, to jest ten Desperado Poco. I co? No i bardzo przyjemny zawodnik, bardzo fajna tutaj tego gitarka. Czapeczka też naprawdę koks. Nie no, szef. Szef, taki na dzikim zachodzie, totalny szef. Dobra, jeszcze luknijmy, jak to wygląda w samej grze. No i słuchaj, o Jezu, coś rozwaliłem, ale dobra, mniejsza z tym, strzelamy?
Czekajcie, co tu tam leci, bo jakoś tak nie mogę zauważyć. To są konie? Ty, z tego Poco lecą jakieś konie, patrzcie. Jakieś konie takie startują z tego Poco i naprawdę śmiesznie ten atak teraz wygląda, mam wrażenie. Ale okej, jeszcze możemy sprawdzić sobie zawsze super atak, no to raczej się nie powinno zmienić. Sprawdzamy tutaj jeszcze ten atak leczący Poco. Ty też jakieś śmieszne te konie były, czekajcie, sprawdźmy w dół, sprawdźmy w dół. Nie, to są jakieś czachy! Ty, ten Poco jakiś zwariowany dosyć. Dobra, jeszcze raz. Czekajcie, muszę tak sobie rzucić, żeby to lepiej sprawdzić. Ej, co mnie strzelasz? Przestań. Jakieś czachy. Ej, fajny ten Poco, jeszcze coś takiego zielonego po nim zostawało. Jak skin za pierwszy level w nowym sezonie karnetu? Bardzo fajnie, 9 na 10.
Ona jest 10 na 10, ale ma ładnego psa.
4 na 10.
Następny skin jest do Loli i to jest oczywiście bandytka Lola z tym swoim takim lisim wilkiem. To chyba bardziej wilk, nie? Wilk z gnatem w środku, w swojej buzi. No Lola tutaj ma jakiś makijażyk taki zbójnicki. No niezła, niezła przestępczyni. Zobaczmy ten jej atak. Okej, to są liski? To są takie lisko-wilki? Bo bardziej wilki. Albo może po prostu, nie wiem, jakieś wampirki małe? Nie wiem, jakoś nie mogę się temu za bardzo przyjrzeć. Dobra, jeszcze sprawdzamy oczywiście. Znaczy, no to powinno raczej wyglądać tak samo jak zawsze. Leciał taki kapelutek, o tyle inaczej to wyglądało. No tak to bardzo podobnie. Też atak możemy się teraz tutaj lepiej przyjrzeć, bo w sumie <laughs> atak z dwóch stron leci. Dobra, zatrzymamy ją sobie. Czekajcie, podejdziemy tu. No dawaj, dawaj. Pyk. No, spoko skinek. Temu akurat daję takie 7 na 10, albo może nawet, no takie 7-8, coś takiego. Teraz będzie coś mocnego, bo słuchajcie, Kruczek. Kruk też ma naprawdę dużo skinów, no i on chyba ma jednak troszeczkę więcej od Poco. Kościany kruk. Słuchajcie, moje pierwsze skojarzenie, Sandman. Nie wiem, czy oglądaliście ten nowy serial na Netflixie, ale jakoś tak mi się skojarzył. Bardzo, ale to bardzo fajny skin. Słuchajcie, jak widzimy, tutaj Kruczek ma taki pojemniczek na swoją truciznę. Do tego ta czacha, te oczy, te w ogóle ostrza w dłoniach. Nie no, naprawdę przekozacko to wygląda. Dobra, musimy to wypróbować. Musimy to wypróbować. To możliwe, że nawet daje 10 na 10 dla tego skina, nie? Jeżeli to będzie jakoś fajnie tutaj w grze też wyglądać. Sprawdźmy sobie. Fajny atak, czekajcie, rzucimy tak. Takie rozchodzące się trzy ostrza z takim zielonym. No zielona trucizna, nie? To jest dokładnie chyba ta, co miałem przy pasku, nie? Jeszcze sprawdzimy sobie ulta. Ult jest tutaj bardzo ważny, uwaga, uwaga. Pyk! Co tam się... Ej, to wyglądało dobrze. To wyglądało dobrze. Czekajcie jeszcze raz. Albo dobra, skoczę tu. Bo tu będzie lepiej widać. Takie kruczki się rozlatują na boki, kozackie. Ej, dobra. Pierwszy skin w dzisiejszym odcinku 10 na 10. W ogóle słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli kupić jakiś skin w sklepie, to polecam używać kodu Da Mian. Kolejny legendarny zadymiarz i tym razem halloweenowy Leon. W ogóle tutaj tak, pojawił się ten lizaczek, wcześniej go nie miał na początku, łaził bez niego. Ma tutaj torbę na cukierki oczywiście, ma jakieś przebranie duszka, czy kogoś takiego. Spoko, bardzo spoko. W ogóle patrzcie, co ma na nodze. On na nodze ma... To są kajdanki takie? W sensie nie wiem, jak to się konkretnie nazywa, ale to coś na zasadzie kajdanek, że przyczepia się do nogi i do jakiegoś drugiego miejsca, żeby ktoś nie mógł stąd uciec. Także dobra, wypróbujmy sobie tego Leonika w grze. Atak. Czekajcie, co to jest? On rzuca nagle czterema takimi pojemniczkami na te cuksy, bo patrzcie, bo jak to się robi takie małe, to potem widać, nie? Czekajcie, no tutaj... O, i z tego cukierki jeszcze wypadły, jakieś lizaki. Patrzcie, cyk, cyk, cyk. I tu takie spadły małe małe te jakby woreczki, torby na te całe cukierki, które on tutaj miał. Dobra, sobie jeszcze nabijmy ulta, chociaż na ulcie, no to <laughs> oczywiście... Ej, jakieś duszki się pojawiły! No już myślałem, że nic nie będzie, a jednak coś. Dobra, patrzcie to sami. Pyk. Fajne, bardzo fajne. Ja myślę, że ten skin też nie będzie jakiś bardzo drogi. W ogóle, czy jest już informacja, ile on kosztuje? Tak! Jest informacja, ile on kosztuje. Słuchajcie, 49 gemów za tego skina będzie. To jest naprawdę giga, giga dobra cena. Jak za taką fajną animację używania super ataku. Nie, ja go na pewno kupię. Akurat ja go kupię na 100%. Bardzo fajny skin. W stosunku cena do jakości daje 10 na 10, a jeżeli chodzi o cenę tego kruka, którego teraz tutaj macie, którego przed chwilą mieliśmy, no to oczywiście 149 gemów, ale no jednak widać, że no to drogi, no drogi. Dobra, chyba wiecie, jaki teraz skin się szykuje. No i jako że mogę mówić te ceny, no to Stonks Pam, profitowa Pam, pyk, zbiera pieniążki. Nie no, bardzo fajna, bardzo fajnie tutaj ktoś przekminił to wszystko. Idealnie odwzorowane to jak na tym memie, nie? Fajniutka Pam z krawacikiem, taka bizneswoman, dolarki wszędzie, jeszcze w ogóle, jak to jest, że ona ma tu jedną teczkę w łapie, a tu ma zaraz drugą i jeszcze tam jakiś dolar się wyświetla i kręci. Dobra, fajne, sprawdźmy, jak tutaj wygląda w grze. A co do jej ceny, to jej cena też jest całkiem stonks, bo to jest 49 gemów. Ty, jaki fajny atak. Jaki fajny atak! O! Ej, naprawdę te skiny za 49 gemów robią robotę. Ty, ten... Nie, ej, dla tego ataku? Ty, warto kupić tą Pam. Ja na początku byłem taki... Nie. No taki stonks tutaj chcieli zmemować, zrobić tego skina. No taka Pam, no okej, nie? Ale taka jakaś bez polotu mocna, dobra, ale jednak w grze to wygląda znacznie, znacznie lepiej. No tutaj ta walizka z sianem też robi robotę, ten dolar się jeszcze tak fajnie unosi. No i te ataki Pam. Ej, mi się strasznie podobają te ataki Pam. Pyk, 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 pyk. Zobaczcie, jak to fajnie jeszcze tak śmiesznie skręca. Ja myślę, że to może nawet trochę wrogów rozpraszać. Pyk, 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 pyk. Kozackie! Ej, dobra, też muszę dać 10 na 10 w stosunku ceny do jakości. I to też chyba będzie skin, który kupię, nie? Naprawdę. Przed chwilą pokazałem wam trochę tanich skinów, które wyglądają moim zdaniem naprawdę spoko, no to teraz przejdźmy do czegoś naprawdę, naprawdę drogiego. Bo jak widzicie, Mecha Mortis i to już nawet w trzech wersjach. Także bierzemy tego pierwszego. No dym, no dym, no dym, co on to zrobił? Czemu on właśnie rozwalił jakąś, nie wiem, kłodę? No giga mocny ten skin, naprawdę giga mocny. Nie dziwię się w sumie, że taką cenę dali jeszcze w takim zestawie, nie? Jak to było pokazywane właśnie w Brawl Talku. No bardzo fajny ten Mortis, no. Czekajcie, sobie co zrobimy. Polećmy sobie od razu tutaj nabić ulta. Dobra, gdzie rzucamy tego ulta? A dobra, tu sobie rzućmy. 3, 2, 1. Jakaś kula, ty, tego się nie spodziewałem akurat. Ale nie, no też to spoko wyglądało. Ale no tutaj się spodziewałem, że raczej to będzie dobrze wyglądać. Czekajcie, rzućmy to. Ja bym sobie rzucił to jeszcze troszeczkę inaczej. Dobra, rzucamy to tak. Pyk. Patrzcie, taka kula sobie leci i wszystkich... Ile tutaj zadała damage'a? 1350? Dokładnie, no. Nie no, ten Mortis jest naprawdę bardzo fajny, a oprócz tego są jeszcze jego dwie wersje kolorystyczne. Ten jest fajny, taki ma tutaj takie złote elementy z białym, fajne połączenie, lubię takie. I dalej mamy już takiego mrocznego Mecha Mortisa, okej. No i co, no i też spoko, ale chyba ten biały mi się bardziej podoba. Podsumowując, Mortis naprawdę bardzo fajny, ale w stosunku cena do jakości daje taką Ósemeczkę, coś takiego. A oprócz tego wszystkiego m.in. Buzz właśnie dostaje złotego i srebrnego skina, tak samo Griff, Edgar, w ogóle Edgar też już ma naprawdę sporo skinów. Przejrzeliśmy skiny, no to teraz słuchajcie, pokażę wam dwa nowe gadżety, które wejdą do Brawla. Pierwszym z nich jest właśnie gadżet do Griffa i jest to deszcz monet. Przy następnym rzucie monetą Griff wystrzeliwuje 33% więcej monet. Okej. Sprawdźmy to. Słuchajcie, patrzcie to. Strzelamy i tutaj jak widzicie wystrzeliwuje to 6 monet. Klikamy ten gadżet. O Jezu, w ogóle nawet ult mi się załadował. Ale dobra, nie strzelamy najpierw ultem, strzelamy najpierw tym. I widzicie? Była jedna więcej. W sensie jedna cała partia trzech, nie że jedna moneta więcej. Oczywiście o to mi chodziło. Jeżeli chodzi o ulta, no to normalny ulcik wygląda tak, że leci sobie 5 kart, a po tym ulcik chyba się nie zmieni, wiecie? Ojej, chyba dobra, już zmarnowałem ten gadżet. Zmarnowałem ten gadżet, ale no zrobiłem to wcześniej <laughs> i ten ulcik się po prostu nie zmienia jak coś. No też było napisane w gadżecie, że chodzi o coiny, nie? A nie te karty, którymi rzuca Griff. Drugą osobą, która dostała nowy gadżet, jest Buzz i są to okulary rentgenowskie. Buzz widzi wewnątrz wszystkich krzaków w obszarze działania jego superataku przez 12 sekund, ładunki na mecz 3. Dobra, to trzeba to sprawdzić troszeczkę inaczej. Dobra, Buzz już wybrany, boty dodane. Okej, idziemy Jola na sam środek, tylko po to, żeby sprawdzić ten nowy gadżet Buzza. Czy ja dam radę w ogóle to podnieść, bo już... No nie, no to za parówy, zestakują się na mnie. Dobra, ucieknę, ucieknę, ucieknę. Ucieknę, dobra. I uwaga, odpalamy okulary rentgenowskie. Dobra, powiększa faktycznie wizję. OP, OP, przyda się na pewno dla tej postaci. Nie no, fajnie powiększa wizję. Dobra, wizja jest przeogromna. Bardzo fajnie. Czekajcie, patrzcie, teraz mam normalną, bardzo mi się zmniejszyła, nie? Patrzcie to, cyk. I siema, i widzę wszystko totalnie, co tu się dzieje. Ja mogę sobie nawet tak zrobić, ja nawet nie musiałem, nie? Przecież ja tutaj teraz mogę być królem gry z takim gadżetem. Naprawdę Buzz z tym gadżetem dużo zyska. Słuchajcie, pokazałbym wam jeszcze ten nowy tryb, czyli właśnie ten ostatni żywy. Tutaj ten tryb z 8-bitem, który był zapowiadany. Zepsute roboty obróciły się przeciwko nam. 8-bitowiec jest naszą ostatnią i jedyną nadzieją. Ma w sobie tajny kod i musi przetrwać za wszelką cenę. Chroń 8-bitowca przed falami złych robotów, aż czas upłynie, aby wygrać mecz. Zbieraj zadymiarskie monety, aby utrzymać 8-bitowca w walce. Chciałem przetestować ten tryb, ale niestety nie mam z kim zagrać na razie, bo wszyscy inni twórcy śpią, a w Polsce też nie ma ich za dużo. Także mam nadzieję, że niedługo jakiś zagraniczny mi pomoże. Ode mnie, słuchajcie, teraz to by było na tyle. Przypominam, że właśnie tego Squeak'a dzisiaj możecie jednego zgarnąć ode mnie. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał, wyślecie ten film jakiemuś znajomemu, który grał kiedyś w Brawl Stars i napiszcie w komentarzu gotowe. To tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że już jutro, jak będzie 5000 łapek, także zostaw szybko łapkę. Siema!